Bajka o Sylwestrze w górach. Część druga. Nowy rok. Następnego ranka, gdy dzieci obudziły się w swoich ciepłych domkach, był już nowy rok. Zosia i Filipek pospiesznie ubrali się i pobiegli do salonu, gdzie rodzice przygotowali śniadanie pełne ulubionych potraw. Były placki z malinami, dżem truskawkowy i kakałko z bitą śmietaną. Śniadanie smakowało wyjątkowo pysznie, a dzieci cieszyły się, że mogą zacząć ten szczególny dzień od takiego pysznego posiłku. Po śniadaniu rodzice zaproponowali, żeby wszyscy wyszli na spacer, aby podziwiać piękno zimowej przyrody. Dzieci szybko się zgodziły, a wychodząc na dwór, zobaczyły, że góry lśnią w słońcu i świeżym śniegu. Słychać było tylko skwierczenie śniegu pod butami i dźwięki ptaków, które radośnie witają nowy rok. Podczas spaceru dzieci znalazły ślady zwierząt na śniegu. To były ślady królika i sarny. Dzieci podążyły śladami, udając się na niesamowitą przygodę w górach. Starały się cicho chodzić, żeby nie przestraszyć zwierząt. Królik i sarna, widząc, że dzieci nie są dla nich zagrożeniem, wyszły z ukrycia i przywitały się z nimi. Zosia i Filipek mogli je dokładnie obejrzeć i dowiedzieć się, jak zwierzęta przystosowują się do zimy. Po jakimś czasie dzieci znalazły skrytkę, w której królik i sarna ukrywali swoje przysmaki zimą. Były to soczyste marchewki i jabłka. Dzieci z uśmiechem zrozumiały, dlaczego zwierzęta tak lubią góry. Postanowiły zostawić w skrytce małe niespodzianki dla królika i sarny, aby mogły cieszyć się smacznym posiłkiem. Gdy wrócili do domków, rodzice zorganizowali przyjęcie noworoczne. Były balony, muzyka i dużo tańca. Zosia i Filipek tańczyli wesoło w rytm muzyki, a ich rodzice dołączyli do zabawy. Cała rodzina razem świętowała początek nowego roku, śmiejąc się i tańcząc do białego rana. Wieczorem, zanim poszli spać, wszyscy zasiedli razem przy stole, aby podziękować za ten wspaniały Sylwester i przywitać nowy rok. Czytali sobie nawzajem życzenia, a Filipek i Zosia podzielili się swoimi marzeniami na przyszłość. Wszyscy wiedzieli, że nowy rok będzie czasem pełnym nowych przygód i możliwości. Noc spędzili w swoich ciepłych domkach z sercami pełnymi nadziei na przyszłość. Był to cudowny dzień, który uczynił początek nowego roku wyjątkowym. I tak, rodziny kontynuowały swoje tradycje, wracając w góry na Sylwestra każdego roku, aby tworzyć nowe wspomnienia i spędzać czas razem, ciesząc się magią przyrody i miłością rodziną.